To jest moja szafka.
To nie.
Czemu, Kajtek, masz publiczną? Wywal kidoraków tych.
Mhm.
Czekaj, tylko ja mu coś powiem.
Dobra, mów.
Ale to, to niech on będzie. Czekaj. Nie, do nie. Niech on...
Milek, jak jesteś na czacie, możesz usunąć tę wiadomość. Albo Bercik tam.
Paweł, ja, ja cię zaproszę.
Coś powiesz mu.
Zaproszę cię, będziemy sami.
<laughs> Sami.
<laughs>
Sami. Weź ten... Yy, Echej Jesse.
Jeden widz, Fortnite, tako.
osiemnaście followów, chłopie, mam.
Kurde, Jasin, dawaj, dawaj, baci, baci, Jasin, weź.
Patrz, i twoją starą zaraz wezmę na nogi, wiesz? Muszę szafkę pokazać, bo tam ktoś chciał. Nie wiem, czy to pierdzik, czy kto tam.
Jakiś E I G C i jest.
No to chyba pierdzik, albo starczyk. Starczyk to chyba.
On się nazywa E H I E G C.
Dobra już. E, nie no, całą pokażę. Całą pokażę, chłopie. Całą pokażę.
F J G C.
Pa, o, ej, to, to pasuje do Predatora. To biorę to. A, nie wiesz kto ja, no nie. Albo Bercik, albo Starczyk.
Starczyk.
Chyba, no, no coś takiego.
To jest na sto procent starczyk.
Fanboy Kubks. Dzięki za followa. Ja stary Kajtka. Kajtek, twój stary przyszedł do mnie na live'a.
Dobra, to, to, nie, to nie starczyk.
To Bercik pewnie. Lep cię boli. <laughs> Kajtek. Kajtek, łeb cię boli.
Albo fiflak.
O, to, to jest po... Nie, Fiflek by na swoim koncie był. Idioto. Znasz przyjaciel mój. Lewiatan, mój ulubiony kill-off, nie?
Ale że ty rekinka jakiegoś bierzesz na plecak?
Nie.
A nie, dobra.
Yy, Lewiatan to jest mój ulubiony. O Boże, jak ja uwielbiam. To znaczy nie, nie tylko, że on jest z God of War'a, ale ogólnie mi się podoba strasznie.
Nie, no napisał, że to jest fiflok. Przyznał się. Chyba.
Nie, wątpię. Kajtek, ja mam ready? Wiesz może? O G. Ten, kill off, kill off O G. Sentymentalny.
Pisze, no ja no. No pisze, że to fiflok.
Ja mam ready? Nie mam, to dobrze. Czekaj, bo lotnie jeszcze. Lotnie to jeden złoty euro.
Jakiś turniej teraz.
Co?
A, F N S S. Ranking sesji.
Terminale. Ale ja mam chyba dwa smoki. <laughs> X D.
Zią... Brzeszczot. Bieszczot, nie Brzeszczot chyba. Brzeszczot.
Blaku na traku.
Jablak. Ja Jablak, ta Jablak, ty Jablak.
Zbyszek, Rysiek, jakby to pamiętał.
Ej, w sumie to jest możliwe, bo Jablak mówił coś tam, że na twi- na y, tel nie może się zalogować na Twitcha. To jest możliwe. No.
No, ale nie, może być też.
Ale to jest możliwe akurat.
No, napisał, ale to, to może być też Jablak ze względu na to, że yy, wiesz, napisał na początku kim.
Może Kajtka Stara napisał.
No, no właśnie.
Kajtka Stary. <laughs> I szkoda, że nie da się itemów niektórych usuwać z szafki. Bo ja bym takiego na przykład y, Drifta usunął. Albo coś takiego. Nie no to... Storczyk, storczyk, <laughs> storczyk. Smogi to tam bullshit. Punkt zerowy.
Dobra, dobra, jeśli to starczy.
Pato. Turbo w dupie. Biorę to.
Dobra, jeśli dobra, już jakiś.
Czekaj. Vlad Menelica. Czekaj, Kajtuś. Kajtuś, czekaj. Kidorak. Nie ty, Vlad.
Co, co ty masz za ten? Co to jest ze Star Warsów? To weź to na chwilę.
Któro?
Nigdy tej emotki nie widziałem na górze.
Ten kij? Training Jedi?
No.
Serio? To było na evencie. Za darmo. Jakimś tam, tym pierwszym.
A. Mnie nie było.
Menel. <laughs> Zabójca nieznany. Pato.
A co to też było to czerwone?
Jakie czerwone? To? To jest ten.
Seria Marvel.
Seria Marvel? Która? A, to poje pojedynek ten jeszcze, to jest fajne.
To seria... No na górze.
To jest fajne, dlaczego ja tego nie mam w tym gdzieś wstawione? Za to mogę mieć. Bo to jest spoko.
O, wariat pięciu Jasin. Jak kiedyś. Lidera miałeś, kończyło się to i jak był ten moment, to pół.
Dalej nie wiesz? Nie, wysrane mam kim jesteś. Co jest? O, podłucha. Zajebiście.
Kiedyś to było.
Czekaj, yy, o to.
Startek wiesz.
Mm, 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 mm.
Nie, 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 nie.
Co tam gadasz?
Nic.
Jaraczu?
Nie wiem, to jest startek.
Ty, jak ty polazłeś, to jedna typiara powiedziała, że nos aż jej się zatkał.
Co?
Jak poszedłeś yy, wczoraj, nie, z tej altany, to typiara powiedziała, że nos jej się zatkał.
Od czego?
<laughs> A jak myślisz?
Od dymu?
Tak.
O nie.
Uda się, uda się.
Ty dałeś mi już... Dałeś mi już ob, chłopie. Obserwację. Ty. <laughs> Co za łeb.
Za ile?
Triple Edita, ja na pazie, ty głupi jesteś jakiś chłopie.
Sorry. Jeżeli streamowasz.
Na zdrowie. Wysrano w to. No, moja szafka przekazarska.
Chodź na kreatywny.
Nie.
Mm-mm.
No dawajcie.
No nie, kikę możesz dostać, jak nie chcesz tak.
Dobra, to jest... Dobra, ale się wygadał, że umie double na padzie. Czyli to już wy, wyklucz, wykluczamy Starczyka.
No, czyli... Czyli to jest ktoś na padzie. <laughs> Wykluczamy Starczyka.
Czyli wykluczamy Starczyka.
Yy, Milek by ze swojego... Yy, ten...
Mi, Milek, Milek nawet potrafi prawie triple. Nie no, to jest...
Ale Milek by z, ze swojego wbił, bo ma moda.
No, z głównego, z moda ma tam.
Bo ma moda.
Dobra, czyli to Fiflok. Albo ja...
Fiflok.
Fi-
Bo, a B, B,
Albo Jablak.
Fiflak nawet nie umie.
a nie,
Fiflak nawet nie umie
Jablak.
nie.
podwójnego zrobić.
Jablak też umie. Mówił mi, że umie double na padzie.
Czy, no, no to... Co?